I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Będę motocyklowym to nie idę tam. A yeah! Yeah. Dobra, basta, bo już szkoda. Uuu, mówiłem, że będzie. I co?
Okej, więc mamy trzydzieści stopni, yy, paruwa, yy, żarówa z nieba leci żar. Po południu mają być też burze z gradem. No i my się wybraliśmy na pitbike'i, ja pierwszy raz dzisiaj jestem u Artura Jeżaka. Na razie jestem zchillowana, ale myślę, że jak wsiądę na, te, na tego małego potwora, to się zestresuję. Nigdy nie jeździłam, mam niewygodny kombinezon, więc myślę, że będzie ciężko trochę, ale, ale zobaczymy, jak pójdzie.
Wyzwanie.
Krzysztof już jeździ, schodzi na kolano, myślę, że ja po dziesięciu latach też będę. <laughs>
No, może dzisiaj ci się uda.
Przy okazji gleby na pewno jakieś kolano dotknie asfaltu. <laughs>
Wybierz które.
Myślę, że... Tak, także czekamy na pierwsze instrukcje. Czekamy, aż tutaj jedna grupa skończy swoje jazdy i zaraz będę ruszała. Trochę z siebie nie wyobrażam tego małego motocyklu, jak ja tam się zmieszczę cała z tymi swoimi nogami i tym wszystkim. Jak to upakować na takiej małej przestrzeni, no ale zobaczymy.
Thing worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb.
No i teraz masz świeży kombinezon, tak? Który jeszcze trzeba by go dobrze ułożyć, tak? No właśnie, mo-, to jak jest świeży kombinezon, to dobrze jest go ubrać właśnie nie w zimne dni, a w gorące, żeby dostał wilgoci. Czyli w tym przypadku dostaje wilgoć z naszego potu i zaczyna się naciągać. Plan gry: jedziemy na mały tor i się rozgrzewamy. Rozgrzewamy górę, uczymy się jechać motorkiem, patrzymy, co tam się nowego dzieje u nas na tym motocyklu i będziemy mieć po kolei zadania do wykonania.
Trzymaj, trzymaj, dawaj i pchaj, pchaj. Nie, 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 bo chodzi o to, żeby zrozumiała, że się trzyma na motorku, to dużo może zrobić. I druga, hop. I do mnie, mocno, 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 mocno. Rozumiemy się? A
Demon, I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling, uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision.
Dawaj.
I go by at night, I be in my feelings.
Gaz!
I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision.
Szeroko, szeroko. I gaz, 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 mocno!
I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
Tak!
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
Dobrze było!
If you're coming for me, Dawaj! hope you're ready for a demon. Trzymaj gaz!
Hello, mam pierwszy e, trening na pitach za sobą. Po prostu tragedia, to jest tak męczące i wyczerpujące. Ja się czuję po prostu jak po jakimś maratonie. Upocona, ręce mdleją, e, kolana, ręce, e, kolana, nogi też, uda drżą, więc to jest naprawdę mega wysiłek. Pierwszy raz jestem tak spocona i tak spocona również w kombinezonie. E, Kombinezon nie ułatwia sprawy, bardzo jest przylegający, ogranicza ruchy, ogranicza swobodę ruchu, więc trzeba włożyć więcej siły w każdy ruch. Podniesienie łokci, w rozchylenie nóg, to bez kombinezonu przychodzi mi dosyć łatwo, Krzysztof może potwierdzić. E, Więc naprawdę, słuchajcie, no e, jestem tak, czuję się, że mało wiem, mało umiem, mało, e, ale gdzieś jakby nie ma takiej, takiego lęku, strachu, obaw. E, Też dwa razy się włożyłam na picie, przeżyłam, więc ten upadek naprawdę nie boli, akurat w tej formie, którą ja go wykonałam. Zejście na kolano no jest bardzo trudne, bo jest ograniczenie w głowie, tak, że okej, zaraz polecę i Stracę tą równowagę, ale no super przygoda, na pewno jak teraz wsiądę na Gladiusa, to, <laughs> to będę się czuła lepiej, tak?
Ta! Pewniej, tak.
Pewniej, pewniej, tak sto razy.
Jedziemy ostrożnie do domu, jesteśmy zmęczeni mega.
Tak, także polecam wam tego zabawę. My robiliśmy to przy trzydziestu stopniach, tego wam nie polecam. Właśnie upał dodatkowo wzmaga uczucie zmęczenia, wykończenia. Jestem cała rozmazana pewnie, no bo się specjalnie dla Artura, mojego instruktora, umalowałam. To niestety nic nie dało, nie, nie, nie dało mi dodatkowych punktów do, do zejścia na kolano, więc no trudno, następnym razem może coś innego spróbuję.
A pokaż kolano. No, proszę.
No to przy glebie akurat e, e, lekkie tarcie nastąpiło. E, tak, także słuchajcie, no pity fajna zabawa. E, dobrze dobrany kombiek to też chyba podstawa, on też się sporo rozejdzie na takich pitach, więc mój jest nowy, kilka razy używany, więc okej, tutaj zwalam winę trochę na niego dzisiaj, że nie zeszłam na kolano, bo nie wiem, sobie ubzdurałam w głowie, że może mi się uda, ale jednak nie ma co na siłę też robić.
Walczyłaś do końca, naprawdę jak lwica co najmniej. Ja byłem na tym etapie zmęczenia, w którym Gosia jeszcze wsadała na, wsiadała na pita i próbowała kontynuować zajęcia. Ja już odpuszczałem, ale jakby tutaj pełne chapeau bas i myślę, że spotkamy się jeszcze nie raz.
Tak, jeszcze tylko jedna taka rada konsumencka, weźcie ze sobą coś słodkiego, bo ja po śniadaniu tu przyjechałam i śniadanie jadłam o dziewiątej, zajęcia zaczęliśmy około czternastej, więc naprawdę odpływ cukru poczułam bardzo, ręce mi zaczęły drżeć, a nie czułam tego nigdy w sumie w życiu.
O, tak.
Um, czułam właśnie ten niedobór cukru, jak zjadłam jakieś ciastka, e, zrobiło się lepiej, więc coś słodkiego, jakieś izotoniki, bierzcie dużo wody na takie treningi i dawajcie czadu, ja na pewno jeszcze tu przyjadę.
Nie.
Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the
Super. Szacuneczek. Piąteczka. Nie ma siły na piąteczki. Pomagamy Arturowi zwijać sprzęt.
Hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.